Księga Psalmów, Psalm czwarty. Przedniejszemu śpiewakowi na Neginot, Psalm Dawidowy. Wysłuchaj mnie, gdy Cię wzywam, Boże sprawiedliwości mojej, któryś mi sprawił przestrzeństwo w uciśnieniu. Zmiłuj się nade mną, a wysłuchaj modlitwę moję. Synowie ludzcy, i dokądże chwałę moję lżyć będziecie, miłując próżności, a szukając kłamstwa? Sela. Wiedzcież, żeć Pan odłączył sobie pobożnego. Wysłucha Pan, gdy zawołam do Niego. Lękajcież się, a nie grzeszcie. Rozmyślajcie w sercach swych, na łożach waszych, a umilkniecie. Sela. Ofiarujcież ofiary sprawiedliwości, a ufajcie w Panu. Wieleć ich mówią, któż nam da oglądać dobra? Ale Ty, Panie, podnieś nad nami światłość oblicza Twego i sposobisz większą radość w sercu moim, niż oni miewają, gdy się im zboża ich i wina ich obficie zrodzą. W spokoju się i położę i zasnę, bo Ty sam, Panie, czynisz, że bezpiecznie mieszkam.